No znowu zapierdzielamy. To tak przez te tory. Dwa. Ciężko. Tu mogą panowie przejechać?
Oczywiście, no dlaczego by nie? Już od tyłu, do przodu, jak jest.
Już
O.
I pchnąć.
I tam.
I tam wjechać tyłem.
Dobra. I tyłem, tak?
Tak,
Uwaga, uwaga, bo
tak.
Uwaga, nierówności. I teraz odwrócimy tyłem.
Tak.
Pierwsza grupa doszła.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Podeszli.
Kurde.
Za mało was jest, żeby odebrać nam wolność. My dopiero się zbieramy, Irak. Tak,
Tu może ktoś wjechać? No jeśli pan może, to nie wiem.
Tylko do tyłu, tyłem chyba, co?
Tyłem nie da rady.
Tyłem?
Tylko trzeba by przód podnieść.
No to niech pan podniesie trochę przód do góry, a ja trzymam. Dobra, i jedziemy.
Dzięki.
Jesteśmy na drodze.
Ten się młody nie ruszy, tak? Ujma to była.
Co?
Bo to jest już koniec.
Brawo!
Tu widzimy więcej.
Cześć Rafał! E, mam dla ciebie takie pytanko. Mogę znowu użyczyć filmu?
Słucham?
Mogę znowu użyczyć filmu, bo pada deszcz.
Ale w jakim sensie użyczyć?
Czyli na mój kanał.
Tak.
A, jeszcze jedno. Lempart powiedziała, że my jesteśmy wariatami, bo czy widziałeś ją, czy nie? Przychodziła.
Nie.
Powiedziała po cichu, że jesteśmy wariatami.
To lepiej, że nie widziałem. <laughs>
Wygląda jak facet! Ona wygląda jak facet po prostu.
Wiem. Bo to wiesz.
To oni strasznie muszą retuszować tą Lempart, że wygląda jak ten, jak... E, jak kobieta.
To jest ten. To, to jest, to jest trans.
Ale ona wygląda jak facet. <laughs> Translesba.
<laughs> Tak.
Ale kwiaty były przed chwilą. Szkoda, że ty nie byłeś, ty widziałeś.
Nie.
Kwiaty przelatywały przed nami. To szczęście według ludzi. No.
Kwiaty, ale to kwiaty na moście chyba.
No na moście.
A to tak, to były.
Znak szczęścia.
Takie płatki małe.
No. Kurde, na piwo trzeba iść. W barze jednak. Tutaj nigdzie nie wypijemy, chyba że pod mostem jakimś. <laughs> Żartuję.
Czemu nie?
Nie, piwo tak, tylko z ograniczeniem. I nie, nie, nie się nie uzależniać, proszę państwa, od niczego, od alkoholu, od czekolady, od wszystkiego. No dobra. No, no to ten, tylko niech pani Lempart wie, że my nie jesteśmy wariatami. Niech ona spojrzy na siebie.
Dobra. Także jak chcesz, to użyczaj.
Dobra. Bo pada deszcz, a ty masz jednak dobry bajer.
No. Ostatnio zaparował, bo używałem lampy, a teraz mam wyłączoną i jest ok.
No dobra, restauracja jeszcze nie tani. No dobra.
Bo ten koncert jeszcze ma być o dziewiętnastej.
I... Co?
Ten koncert ma być o dziewiętnastej jeszcze.
A gdzie?
Tutaj w parku.
No to gdzie my ulokujemy się? Jest dopiero piętnaście. Która jest godzina?
No ja wiem, gdzieś pewnie koło piętnastej jest.
Dobra. Dobra, to ja nie przeszkadzam. Hej, jak się czujesz? Wszystko okej?
Flagę zmieniają.
Życie działa. Uff, nie będę musiała krzyczeć.
To jest duma. pięćdziesiąt metrów polskiej flagi. Mówię, to jest duma. pięćdziesiąt metrów polskiej flagi. No tak powoli się będę przebijał.
Cześć!
Cześć! Kurczę, myśl, myślałem, że już się nie spotkam.
Mam nadzieję, że nasi mówcy, lekarze, naukowcy, dziennikarze, prawnicy,
Nadajesz czy nagrywasz?
Nagrywam i nadaję.
zwykli ludzie, rodzice, którzy będą przemawiać dotarli tutaj.
Wysłałem ci na Messengera, ale nie odpisałaś.
Jezu, wiesz, ile osób do mnie pisze teraz?
To to sobie zobacz.
Nie rozpłynęli się po drodze w tej ulewie.
Kamera na kółkach i radykalny Rafał.
Nie, no ja wiem, ja cię kojarzę, przecież widzę, widzę twoje posty i twoje komentarze, tylko nie mam kiedy odpisać.
Tutaj są zaprawieni w boju wojownicy, bo dwudziestego drugiego maja to lało trzy godziny.
Kurde, jak się cieszę, że się ciebie spotkałem.
Potem poszliśmy do takiej knajpki na Starym Mieście z karaoke i wszyscy wykręcaliśmy wodę z ubrań.
<laughs> Myślałem, że się nie uda. Mówiłem, że jechałaś, ale kurde, cały marsz przejechałem.
Mi koszulkę suchą podarował Piotrek Jawornik, za co mu serdecznie dziękuję.
Od tyłu do, od tyłu do początku.
No i dziś mamy sztukę.
Wspieram cię. Mam okazję teraz z tobą porozmawiać. Jestem tobą serduszkiem, jesteś dla mnie też tak.
Lusiu, to nagraj mi się na kanale.
A tu jeszcze drugie hasło od naszej kochanej Agnieszki z Warszawy.
Bo ja byłam zawsze taka wystraszona, wiesz, kiedyś. A w tamtym roku trzy miesiące nie wchodziłam przez COVID. Pięć, pięć minut nie nosiłam tylko maseczki.
Matko, naprawdę. Przeczytam. Nie zaleca się przyjmowania drugiej dawki szczepionki tym, którzy zmarli po pierwszej.
Pie, nie, znaczy nosiłam maseczkę tylko przez pięć minut raczej. I e, kamraci Jabłonowski, oni mi pomogli, pomogli mi, wiesz, e, przewartościować pewne rzeczy.
To jest śmiech przez łzy, bo Stowarzyszenie Stop N O P codziennie przyjmuje zgłoszenia kolejnych zgonów w krótkiej, w krótkim y, czasie po przyjęciu tych zastrzyków.
Musiałam przewalić i to ja pokonałam strach i on mnie, nie? Dzięki Bogu oczywiście, ale cieszę się, że cię poznałam.
Są dramatyczne historie.
Dziękuję, kochanie, za twoją odwagę i motywację.
My dzięki waszemu wsparciu Dzięki też pracy mecenasa Teterii kierowani są wnioski prokuratury, żeby te sprawy wyjaśnić, żeby
Lusiu, to, tak, to powiedz mi coś do kanału.
Pozdrawiam serdecznie Rafała.
przebadać te preparaty, eksperymentalne preparaty, żeby zbadać, że muszą być przeprowadzone sekcje, żeby
Dzięki, Rafał, że komentujesz razem z nami te wszystkie posty. Dzięki, że jesteś.
Nie ma za co.
biegli stwierdzili, co było tak naprawdę przyczyną.
Mogę fotkę?
Nikt tego nie wie.
Czekaj. Żebym cię uchwycił w kadrze.
Lekarze ze wspomnianego stowarzyszenia, o którym dzisiaj wielokrotnie mówiliśmy, mówią nam, że oni nie mają pojęcia,
Bym wziął, ale się boję, że mi zamknie gniazdko. O, dobra. Teraz.
jaki jest proces tych niepożądanych odczynów poszczepiennych, jaka jest bezpośrednia przyczyna tych objawów i jak je leczyć.
Trzymaj.
Polacy, ludzie na całym świecie nie zdają sobie sprawy, jak ogromne ryzyko na siebie biorą. Profesor Luc Montagnier, profesor Sucharit Bhakdi mówią twardo, mówią ostro, że każda osoba, która przyjęła te eksperymentalne preparaty, umrze. Brzmi to przerażająco.
Słucham?
I będziemy świadkami, czy jest to prawda, czy będzie to prawdą.
Nie mam.
Oby to nie byli nasi bliscy.
I tak już mokry jestem, to mi nie pomoże.
Chrońcie swoich bliskich. Chrońmy nasze dzieci! Chrońmy dzieci! Chrońmy dzieci! Chrońmy dzieci! Chrońmy dzieci! Chrońmy dzieci! Znalazł nam się pierwszy mówca, kochani. Leszek Szostak, który nam relacjonuje sytuację w Kanadzie, która już naprawdę głęboko wkroczyła w totalitaryzm. To jest co, to, co szykuje polski rząd pewnie za parę miesięcy, może za rok, dla nas, dla naszych rodzin. Witaj, powitajcie Leszka Szostaka.
Witam wolnych Polaków. Czy jesteście wolnymi ludźmi? Czy jesteście wolnymi ludźmi? To lubię. Kochani, wszystkich popatrzcie na nas. Mizeria. Wszyscy są mokrzy. Ale i tak wygramy. Posłuchajcie. Wolności się nie dostaje. Wolność trzeba walczyć. Jeżeli wolność jest za darmo, to prawdopodobnie nie jest nic. Ronald Reagan powiedział, że wolność...
Sprzęt się psuje.
Tu. Halo?
Nie mam.
Okej. Mam, mam.
A babcia chciała dać. No właśnie.
Halo? Super. Ronald Reagan, przepraszam, że przerwałem w pół zdania. Także wolność jest bezcenną rzeczą. Wolność Wolność trzeba walczyć. Każde pokolenie musi o tą wolność wywalczyć. Jeżeli odpuścimy, następne pokolenie już jej nie będzie miało. W tej chwili mamy problem, że gadzinowe media kompletnie nas kneblują.
Przepraszam.
Nie dają nam szansy, żebyśmy powiedzieli prawdę. Dlatego mamy wspaniałych ludzi, takich jak doktor Hałat, który tutaj dzisiaj przed nami był, i inni lekarze, którzy tą prawdę ujawniają.
Przepraszam.
Ale pamiętajcie, że gdyby media takie jak Twitter i Facebook istniałyby w czasie drugiej wojny światowej, to by nas banowali za to, że mówimy, że cyklon jest śmiertelny.
Jak masz na imię? Rafał. Tak, bo podawać, lepiej nie będę ci podawał.
Leszku, kochany, tylko uprzedzę, że jedzie do nas przyczepka i nie wiem, jaki jest plan, czy ona chce się przemieścić w tą stronę, czy zostanie tam, gdzie jest pewnie.
Chyba nie wiem, dobrze. Mam widok.
Jeśli potrzeba jakiejś pomocy, to prosimy o sygnał. Proszę, kontynuuj.
Żyjemy w czasach absurdu. Rodzice przyprowadzają własne dzieci na eksperyment medyczny. Naszą funkcją w tej chwili otwierać im oczy, dlatego że jak się raz zaszczepisz, to już się nie odszczepisz. Ludzie się szczepią po to, żeby wyjechać na wakacje. Ludzie przyprowadzają własne dzieci do zaszczepienia, żeby wyjechać na wakacje do Chorwacji. Kochani, to jest ludobójstwo bez precedensu. My, prawdziwi Polacy, przeżyliśmy wiele kryzysów. Wiele z nas nie pamięta nawet stanu wojennego. Natomiast pamiętajcie, przeżyliśmy najazd szwedzki, przeżyliśmy sowiecki, przeżyjemy globalistyczny Morawieckiego i jego spółki. Bo my, Polacy, się tak szybko nie damy. My w tej chwili jesteśmy w epicentrum wolności. Polacy walczą nie tylko za nas, my walczymy w tej chwili za Kanadę, za Stany Zjednoczone, za całą Europę, za cały świat. Oczy świata są zwrócone na nas. Pamiętajcie, każde poświęcenie dzisiaj zaprocentuje. I na koniec mam wiadomość dla Morawieckiego. Ręce precz od Polski i Polaków! Ręce precz od naszych dzieci! Niech żyje Polska wolna od globalistycznej i farmakologicznej tyranii.
Przepraszam.
Nie dajmy się, Polacy, walczmy, bo walczymy o swoje życie. To jest wojna!
Przepraszam. Przepraszam.
Wielkie brawa dla Leszka za jego walkę, za bezkompromisowość, za prawdę.
Dzień dobry.
Dobrze, dobrze.
Dzień dobry.
Cześć kolego, witaj.
Miło poznać w końcu.
Zapraszamy Izę Nogal i Pawła
Jak masz na imię?
Rafał.
Nogala.
Cześć Rafał, witaj.
O, jest
Oglądam,
Skąd jesteś?
zastępcy
Skąd jesteś,
oglądam
Rafała.
Rafał?
codziennie.
Skąd, skąd jesteś?
Z, z Targówka.
Z Targów. Z Targówka jesteś.
No bo jakoś miał pan, miał pan mieć w tym miesiącu spotkanie.
Paweł Nogal ustępuje miejsca doktor Zbigniew
Chyba.
Jesteś pewny?
Hałat!
Słucham?
Jesteś pewny?
No bo jakoś czas temu chyba było mówione, że jakoś pod koniec czerwca.
Może. A to wiesz, gdzieś się coś wymknęło z, wiesz, z planu. Słuchaj, słuchamy, co mówią, dobra?
Dobra.
Cześć Kononio, cześć Kononio, cześć.
Proszę Państwa, zatrzymał mnie pod e, Bristolem, no nie powiem Pałacem Prezydenckim, ani też nie powiem pod Ministrem Kultury, Ministerstwem Kultury, pan Tomasz. Pan Tomasz zakładał, pochodzi z rodziny bardzo zasłużonej, wojskowej, przedwojennej, katowanej przez Niemców, przez Sowietów, przez, no przez wszystkich. Pan Tomasz z rodziny wojskowej przedwojennej, skatowanej do cna prawie przez Niemców i przez Moskali, zatrzymał mnie pod Bristolem. Panu Tomaszowi, e, też działacz Solidarności oczywiście i to walczącej, Panu Tomaszowi ostatnio wykryto przerzuty nowotworowe. Dowiedział się, że dalsza diagnostyka i leczenie z końcem roku. Czy to coś Państwu mówi? Poproszę Państwa, którzy są dziennikarzami, o kontakt ze mną. Podam numer pana Tomasza. I proszę potraktować to spotkanie, bo biegłem za wami cały czas. Pół godziny biegłem prawie. Jako znak, jako znak, który pokazuje nie tylko potrzebę ratowania dzieci, ratowania ludzi, którzy są w pełni zdrowi, a niszczą swoje zdrowie eksperymentalnymi preparatami, ale tych wszystkich, których diagnostyka nowotworowa została powstrzymana i leczenie również. Dziękuję bardzo i przepraszam za wtrącenie się.
Dla takich ludzi to oznacza wyrok. Na ilu ludzi wyrok podpisał minister Niedzielski? Premier Morawiecki? Zapraszam, zapraszamy Iza Nogal i Paweł Nogal. Iza nie, Iza nie chce, z wrodzonej skromności. To zapraszamy Pawła.
Każdy ma dobre zdjęcie, a niedobre zdjęcie ma rzadko który.
Jak się bawicie, ludzie? Ale to nie jest zabawa. To jest walka, ale to jest przede wszystkim świadectwo. Ten deszcz jest symbolem, ta pogoda dzisiaj jest symbolem. Było słońce, był deszczyk, była wielka burza, jest wielka ulewa. Ale to nas nie zatrzyma! Do kilku kamer policyjnych, patrząc prosto w oko kamery, przekazałem przesłanie dla rządzących polską policją, że pamiętamy to, co robili w styczniu, lutym, marcu i kwietniu. I konsekwencje, i konsekwencje będą wyciągnięte. Mamy do czynienia z absolutnie skandaliczną grandą związaną z tym, że goni się ludzi do eksperymentów medycznych, mówiąc im, że to jest zbawienie. Musimy pamiętać i podnosić to na każdym kroku. Prawdopodobnie więcej jak jedna trzecia ludzi, która idzie na tą kaźnię szczepionkową, pseudoszczepionkową, nie ma pojęcia, że te tak zwane szczepionki zostały tylko warunkowo dopuszczone do stosowania. Oni tego nie wiedzą, im się tego nie mówi. Tylko my to mówimy i wielka chwała dla nas, brawo dla nas! Jeżeli my się zatrzymamy, nasze, nasze następne pokolenia, nasze dzieci, nasze wnuki będą miały trzy razy więcej pracy do dokonania niż my. Nie możemy zmarnować tej szansy. Musimy pamiętać o tym, że na różnych poziomach walczymy. Kampania wyborcza dobiegła końca w Rzeszowie, jest cisza wyborcza. Ale ja lubię Grzegorza Brauna, tylko tyle powiem. W Wałbrzychu grupa ludzi, wbrew wszystkim, wbrew całemu otoczeniu wałbrzyskiego, wałbrzyskiemu, z Wałbrzycha, z którego pochodzę, w którym spędziłem pierwsze cudowne dwadzieścia lat życia, postanowiła podjąć próbę zorganizowania referendum lokalnego w sprawie odwołania prezydenta Rady Miejskiej. W bólu, w takim samym bólu jak my tutaj, wobec niezrozumienia i obojętności zbierają te podpisy. Brawa dla nich! Każdy czyn, który robimy, nawet jeżeli przegramy, następnym razem będziemy mocniejsi. Grunt to się nie wycofać i się nie poddawać, bo my się nie poddamy i brawa dla nas!
Ogłoszenie jest, jest. Tutaj coś słabo. Halo? Jestem. Do wszystkich niezależnych dzienników, które są, żebyśmy się spotkali później tutaj z tyłu, za sceną, po całym tym e, proteście, dobra? Bo jest taka kwestia tam ustalenia małego spotkania. Dobra? Słyszeli wszyscy? Niezależni? Kapelusik z tyłu.
Czy, słysz, czy wszyscy dziennikarze niezależni słyszeli Marka?
Dobra. Dobra. Wszyscy słyszeli. Dobra. To widzimy, widzimy się pod sceną po wszystkim. Dzięki, trzymajcie się. Działa.
Słuchajcie, myślę, że to dobre, dobre miejsce na tą przyśpiewkę, bo jesteśmy obok stadionu. <laughs> Dziękuję. Miłości nigdy za wiele. <laughs> Kochani, mamy dwóch artystów, a zanim oni wystąpią, chociaż zmokli, ale mają energię i siłę. Czy mamy jakichś tu mówców, którzy byli zapisani, chcieli przemawiać? Jest tu Janusz Zagórski, Telewizja N T V.
Dzięki, to może mi bardziej wypada trzymać parasol, bo jest kobieta. To jest bardzo ważne. To zostało wszystko już prawie powiedziane, co trzeba powiedzieć, moi kochani. Ja ciągle na wszystkich tych wielkich, ważnych, organizowanych przez Stop No Justynę Sochę spotkaniach zawiązuję do jednej fundamentalnej rzeczy, która nazywa się, żeby pokonać tą bestię, tą hydrę, trzeba być razem. Jest coraz więcej różnych kapitalnych inicjatyw, grup, fantastycznych ludzi. Czasami powstali dosłownie wczoraj, niektórzy latają, działają dziesiątek lat. Ale pytanie jest, w jaki sposób mamy działać. Tak jak tutaj pokazujemy solidarność, trzeba ją pokazać jeszcze wszędzie gdzie indziej. Dużo osób nie przychodzi na protesty, nie jest pewny, czy warto. Oni też powinni być z nami, a my z nimi. Najważniejsze, że w takich miejscach jak ten, gdzie potrzebna jest nie tylko intelekt, ale i odwaga. To jest to, co trzeba nagrodzić najbardziej i za tą odwagę, szczególnie Justynie Socha i wszystkim działaczom Stop No i wszystkim wam serdecznie dziękuję. N T V od dziesiątek lat, bo tak naprawdę zacząłem w dwa tysiące czwartym roku robić tą telewizję niezależną po raz pierwszy i jestem z wami i będę do końca. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy!
Nie rób ja, Justyna! Puszczaj go do dyskusji! Jesteśmy kurwa u siebie tutaj, no co to jest? No. Kogo jeszcze nie wpuszczaj?
Mecenas Arkadiusz Tetela.
Witam wolnych i odważnych ludzi. Brawo dla was.
Udo? Udo?
Chciałem wam przekazać dwie rzeczy.
Powiedz coś do mojego kanału.
Przede wszystkim podziękować za to, że tutaj przyszliście.
Coś do mojego kanału powiedz.
Pomimo deszczu, prognozy pogody, że będzie burza, ale pamiętajcie, zawsze po burzy jest słońce. Dwie ważne informacje, które chciałem przekazać. W zeszłym roku w Polsce odnotowano ponad sto tysięcy nadprogramowych.
Czekaj, czekaj.